Mandava, Radżastan, Indie. Witaj, drogi widzu, w kolejnym odcinku filmu relacjonującego wyprawę przez Radżastan w Indiach. Dziś proponuję Ci odkrywanie Indii, patrząc przez pryzmat unikatowej architektury.
Piękny. Ja pierniczę. I ja znowu mam podwójne łóżko. Przyjmuję.
A teraz pójdziemy do Tomka, zobaczymy, jak on mieszka. Puk, puk.
Proszę, proszę. Mamy taki pokój miłości. Taki no, no, patrzcie. Tutaj takie, takie to zmysłowe sceny są przedstawione. Jaka zadowolona jest tutaj dziewczyna, uśmiecha, uśmiecha szeroko. Maharadża robi swoje. Tamten, no w ogóle... Z...
Pociąga za sznurki.
Także tutaj się naprawdę dzieje, tutaj proszę zwrócić uwagę jeszcze na prawo po prawej stronie. I tutaj, o rany, tutaj w ogóle ona już jest upojona.
O, gdzie trzyma rękę.
E, i, ale zobaczcie, tam jeszcze na stoliku leżą jakieś trunki, takie, nie wiem, czy to jakieś różane oleje, czy może jakiś alkohol.
To jest cała historia, to można całą historię tu opowiedzieć.
Jest, jest wykwintnie. Także jestem szczęśliwym dzisiaj lokatorem tego pokoju.
A wszystko zaczęło się od tańca. A nie, tutaj od zalotu.
O, a kwiatek, no.
Kwiatki jej dał. No i teraz idźmy do pokoju mojego. Lewą ręką otwieram kłódkę. Trzy godziny później jestem ponownie, po uporałem się z kłódką. I uwaga, uwaga, uwaga. sto szesnaście. Tadam. No, jeszcze muszę popracować nad wykończeniem malowania ramek okiennych. No i jaka łazienka. Standard zachowany. I tutaj dzisiaj o, śpimy jak król.
Cały region Shekhawati, do którego należy miasto Mandava, nazywać możemy otwartą galerią sztuki. To kraina fortów i haveli, żywych pomników sztuki budowlanej i zdobniczej, które wystawiali zamożni Radżputowie oraz już w erze rewolucji przemysłowej, zamożni kupcy i fabrykanci. Mówi się, że w Shekhawati jest największy na świecie zbiór fresków, a ozdoby fasad i wnętrz poszczególnych haveli przyprawiają o zawrót głowy. Haveli jest to typ rezydencji arystokracji radżpuckiej i kupców marwarskich, występujących zwłaszcza w Radżastanie w północnych Indiach. Niektóre z najbardziej znanych haveli, ozdobione często freskami, są obecnie udostępnione do zwiedzania. Haveli w Pakistanie i północnych Indiach zbudowane są najczęściej w stylu muzułmańskim, z wewnętrznym patio, niekiedy również z fontanną. Wiele haveli w stylu mogolskim zachowało się również w starej części Lahore i Delhi. Typowa haveli występuje natomiast w Jaisalmerze. Termin haveli jest pochodzenia perskiego, znaczy dosłownie zamknięte miejsce, pierwotnie oznaczał rodzaj świątyni wisznuickiej w Gudżaracie. Niektóre z tego typu budowli kultowych są słynne ze wspaniałych fresków przedstawiających bogów, boginie, zwierzęta lub sceny mitologiczne i historyczne, również z czasów kolonialnych. W późniejszym okresie bogaci kupcy marwarscy wzorowali na tego typu budowlach swoje siedziby, stanowiące również oznakę ich zamożności i znaczenia. Terenem szczególnie obfitującym w haveli ozdobione freskami o wysokiej wartości artystycznej jest region Shekhawati w północnym Radżastanie, przyciągający licznych turystów. Typowe haveli w regionie Shekhawati posiadały dwa wewnętrzne dziedzińce, zewnętrzny dla mężczyzn, zaś wewnętrzny zarezerwowany dla kobiet. Największe haveli miały trzy, a nawet cztery dziedzińce. W chwili obecnej większość haveli jest opuszczona i zaniedbana. Oprócz fresków, innym częstym elementem ozdobnym jest jharokha, rodzaj bogato rzeźbionego balkonu. Jedną z funkcji tych balkoników było umożliwienie kobietom obserwowanie życia ulicznego nie będąc widzianymi.
Moment. W jakiejś piwnicy jesteśmy. Z różnymi zabytkami.
Niektóre są postarzane, to nie są antyki.
I to nie są antyki.
Niektóre są, niektóre nie są.
Cienka jest granica pomiędzy dobrym smakiem a upiornym kiczem. Ale w Mandawie i okolicy artystyczny nadmiar przywodzi raczej na myśl fantazję bajkowych dżinów i zdaje się tej granicy nie przekraczać. Bajecznie bogaci ludzie, w przepaści społecznej biednego kraju, mieszkali w bajecznie bogatych rezydencjach. Dziś niektóre Haveli przeistoczyły się w stylowe hotele i każdy turysta może poczuć się jak maharadża. Wspaniałych fasad budowli w Mandawie nie da się opowiedzieć, nawet fotografie zdają się być zbyt ubogim środkiem wyrazu. Rzeźby, malowidła, zwierciadlane mozaiki, kolumny, wykusze, ażurowe mury i arkady, a wszystko jakby wyrosłe z piasku w pustyni, zwiewne i przypominające obraz Fata Morgany.
Ale już jest czterech modeli, patrzcie.
Ja. Hmm. A już jest pięć. Cześć, kochanie. Słoneczko.
Wejdziemy do świątyni szczurów. Właśnie ona się znajduje tu przed nami.
Karni Maty świątynia hinduistyczna, znajdująca się w miejscowości Deshnok w stanie Radżastan w zachodnich Indiach.
Hello. Już będziemy przyglądać się podłodze. O, już pierwszego szczurka mamy i kolejny. Zapach czuć już w powietrzu taki szczurami, myszami. O, musiałem zapłacić trzydzieści rupii za robienie zdjęć. Dostałem nawet jakieś pokwitowanie.
Świątynia słynie z żyjących tam około dwudziestu tysięcy szczurów śniadych, uznawanych za święte, skąd bierze się jej przydomek Świątynia Szczurów. Jej patronką jest Karni Mata, ascetka z czternastego wieku.
Chodząc tutaj trzeba uważać, żeby nie, nie nadepnąć na żadnego ze szczurów. W takim przypadku legenda głosi, że jest kara, trzeba ufundować posąg szczura. O, szczury są regularnie dokarmiane.
Piją mleko.
Piją mleko w tym momencie.
Obecnie święte szczury, zwane kabas, są otoczone kultem i opieką, a do świątyni pielgrzymują wierni. Wchodzący muszą poruszać się po terenie świątyni bez obuwia. Kapłani i pielgrzymi karmią gryzonie mlekiem i ziarnem, pokarm napoczęty przez szczura jest uznawany za pobłogosławiony. Nieliczne białe szczury obecne w świątyni są uznawane za wcielenia mistyków i sadhu, a ich ujrzenie ma przynosić szczęście. Jeżeli któryś ze szczurów zostanie przypadkiem zabity przez odwiedzającego, musi on ufundować posążek gryzonia ze srebra lub złota.
Trzeba patrzeć pod nogi.
Co?
Tomek, tutaj tak na szybko wrażenia. Jak sądzisz, jest to godne uwagi miejsce? Jest to mm, z opowiadań słyszałem ja, ale co twoje odczucia tutaj? Wielokrotnie tu byłeś.
Ja, no ja się czuję doskonale tutaj, dlatego że tutaj ludzie żyją w harmonii ze szczurami i, no i szczury mają tu szczurzy raj, nikt się nie boi. Poza tym wiadomo, widać, że to są zwierzęta nieagresywne z natury, e, dobrze nakarmione, więc tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy no, razem w przyrodzie byli.
Dobrze nakarmione, cały czas dokarmiane.
To niezwykłe miejsce, które budzi, budzi emocje. Na pewno sporo bojaźni. Tych szczurów jest tu około dwudziestu tysięcy. One są wszędzie, one mają wszędzie takie przejścia między świątyniami, są karmione mlekiem, zbożami. No, ma się wrażenie, że niektóre są przejedzone. Jak opisać wrażenia z takiego miejsca? Na pewno, na pewno serce bije szybciej. No i, i, no i takiego, takiego drugiego nie znajdziecie chyba na świecie, więc yy, żaden szczur nikogo nie ugryzł, na dodatek można powiedzieć.
I trzeba tutaj być.
Więc...
Jeżeli jesteście już w Indiach i tutaj akurat w pobliżu, to nie obawiajcie się moim zdaniem. Tu jest symbioza z ludźmi, ze zwierzętami, z krowami, a nawet ze szczurami. I warto czegoś takiego doznać, doświadczyć. Ciekawe przeżycie. Pięknie oświetlony hotel. Zobaczymy go w środku. O, pięknie, bogato zdobiony.
Kurde, super. Tam jest drogo.
A, bo to są
Podaj go,
Wow!
a tutaj jest, o kurde.
Wow!
To jest...
O kurde.
No.
A tam co jest?
To jest na parę osób.
To jest taki apartament.
Zaraz sobie wejdziesz, zobaczysz.
No.
A co? Dobrze, że wziąłem tą kamerę, to uwiecznimy.
Wow.
Zobaczcie, tutaj jest jakby trochę luksusowo.
Ale tutaj wiesz co, ale, ale ten jest klaustrofobiczny trochę, wolę, wolę tam, wolałem tam.
No, trochę świat w lu-
Tamten, tak, ale ten taki jest.
Ale zobacz, zobaczcie górę.
świat w lustrach. No nie, jeszcze takiego pokoju to nie widziałem. Świat w lustrach.
To dobra?
Co?
Jak będziemy wracać, to będą stać, to kupimy jabłko.
Dobra. Tutaj się cały czas coś dzieje. Zmieniamy miejsca, ale wszędzie jest ruch. Wszędzie jest taki tłok. No i zwierzęta pomiędzy tym wszystkim. Byki, to akurat mamy byka. Krowy, kozy, psy wszechobecne. W tym wszystkim samochody, sklepy. Każdy chce, chce ci sprzedać. Ewentualnie, żeby mu dać na jedzenie i to jest, to jest na, nie wiem, kilkanaście, kilkaset razy w ciągu dnia. Byk kolejny. Idziemy teraz na kolację. Zamówimy sobie coś, żeby zjeść. No i w pięknym hotelu sobie zamieszkamy wieczorem. Klakson to tutaj kierunkowskazów się nie używa, ale klakson to jest podstawa. No, no normalna częstotliwość trąbienia. Niezły koloryt, co? W takiej restauracji sobie zjemy. O, to jakieś widzę, że kolejne suweniry.
Od sale. Od sale.
Tam się pani modli. A my wspinamy się tradycyjnie na dach, gdzie z pewnością będzie taras i tam będzie można coś zamówić, zjeść. Hello.
Good evening.
Good evening. Mamy widok w dół.
Malutki gekonek. Ale nie, no spory, spory. Jak na gekonka to spory.
Skuban.
Szybki jest.
Nie bój się, ja sam w strachu. <laughs> Uciekł.
Ale są szybkie.
Gekon.
Gekon w pokoju to jest, yy, to jest sukces, bo on zjada komary.
Aha. Po pysznej kolacji wracamy do hotelu. Zjedliśmy baraninkę, pycha była. Tutaj jest duża bezdomność psów i trzeba w nocy uważać właśnie na to, żeby e, żaden, że nie, nie znaleźć się w takiej e, watasze psów, bo wtedy można być mocno pogryzionym. Oni mają z tym duży problem tutaj, jak widać pełno tych piesków się głodnych niestety też e, szwenda.
Kolejny pełen emocji dzień w Indiach kończymy w naszym bogato zdobionym freskami hotelu. Czeka nas kolejny pełen wrażeń dzień, ale to już w kolejnym odcinku, mój serdeczny przyjacielu, odsłonimy jego kulisy. Będzie gorąco. Będzie się działo. Będzie niezła jazda. Zapraszam na kolejne wspólne emocje podczas oglądania następnych przygód z wyprawy przez Radżastan w Indiach.